Cześć, ja jestem Paula i witam Was serdecznie na moim kanale. Jeśli jesteście ciekawi, jak żyje się w spokojnej miejscowości na Podkarpaciu, to zapraszam Was na mój kanał. Na początek zapraszam Was do części, gdzie będziecie mogli zobaczyć, jak tam minął mi ten tydzień, także zapraszam Was do tej wstawki. Powiedz hej, mamy poniedziałek, tak, zaczynamy ten tydzień, lecimy z tym. Mam tu kawę, tak, mamy ciepłą kawkę i dam to może na bok. Tak, to jest gorąco, dzisiaj jestem taki rozgadany od rana, tak. I mamy też ciasteczko. Mam taką tartaletkę z owockami, tak, z kremem budyniowym, tak. Także wyszliśmy sobie na balkon. Oj, na zdrówko. Dzisiaj jest dosyć chłodno, tak? Ogólnie dostaliśmy powiadomienie, że dzisiaj mogą być burze, a my jedziemy na 12 na rehabilitację, tak? W tym tygodniu wyjątkowo w poniedziałki. Będziesz ćwiczył, tak? Jedziesz na trening na Elku. A i jeszcze musimy wysłać jedną paczkę, tak? Z Vinted i odebrać twój dowód z gminy. Okej? No. Dobra. Teraz mamy taką przerwę na drugie śniadanie i widzimy się później. Powiedz do później. Tak. Cześć. Co tam robię? Co? Masz zabawkę? Mm. <laughs> Co tam masz? Pokaż mi. Co tam masz? Tak, my już jesteśmy w domku. Rano byliśmy na mieście, bo tak, najpierw mieliśmy na 9:00 wizytę u psychologa. Mamy taką kontrolną co 3 miesiące, czy maluszek się dobrze rozwija i wszystko jest w porządku, tak? I później mały zasnął i został z dziadziem. Dziadzio na chwilę go popilnował, a ja skoczyłam naprawdę takim sprintem do lumpeksu. Kupiłam no sporo rzeczy, chociaż nic takiego dla siebie. Dużo rzeczy dziecięcych. Cała siata ubrań. Także będziemy musieli, kolego, to ogarnąć. Pomożesz mi? Nastawimy Nastawimy pranie i jak będzie już suche, jak wyprasujemy, to Wam pokażę, zrobimy haul. Także dzisiaj nie miałam czasu na kawę na mieście, dopiero sobie zrobiłam i teraz dopijam. Ja nawet dzisiaj się nie malowałam, ale teraz moja cera wygląda tragicznie. Strasznie mi wysypało trądzik, no ale jestem przed okresem, także moja cera i mój nastrój są teraz w fatalnym stanie, że tak powiem. Powiem Wam, że wczoraj pierwszy raz od dawien dawna, no bo wiadomo, w ciąży nie biegałam, później po ciąży też jeszcze nie. I wczoraj była taka super pogoda już, jeszcze było widno, ale już wiecie, robiło się ciemno, nocka, mały poszedł spać, a ja wybrałam się troszeczkę pobiegać i było super w ogóle, mega, i chcę wrócić do biegania. Planuję też kupić albo wózek joggingowy, albo taką przyczepkę, która może być stricte też jako wózek, dwa w jednym. No, także takie są moje plany, ale z moją kondycją jest teraz totalnie słabo. Właśnie przez tą długą przerwę, no i to wiadomo, poród i tak dalej. Muszę teraz jakby od nowa się wdrożyć we wszystko, bo ciężko mi to jakoś szło. Ale ogólnie klimacik był fajny, właśnie pogoda chłodna, idealna. Tak maluszka słychać w tle, sobie raczkuje i gaworzy. Będę brała się za robienie obiadu. Dzisiaj coś prostego, tak na szybko. Mamy spaghetti i do tego pesto z tofu i pomidorami i jeszcze więcej tofu. Tam masz? Musli wybrałem? Dobra, jedziemy dalej. Ojeju, ale dzisiaj była ciężka noc. Mały wczoraj zasnął dosyć wcześnie, gdzieś tam około 20, ja się cieszyłam, bo miałam taki długi wieczór dla siebie. Ale o 2:40 jakoś się wybudził i do 4:00 musiałam go usypiać i jestem totalnie niewyspana. I tak, wybraliśmy się teraz na spacer. Miałam ochotę, wziąłem taką kawkę z automatu i okazało się, że nie da się kupić kawy, bo jest jakaś awaria z wodociągu czy coś takiego, nie ma dostaw wody. I musiałam i tak sobie finalnie wrócić i zrobić w domu, ale jeszcze wstąpiliśmy z maluchem na chwilę do Biedronki. Jakieś ciastka sobie kupiłam do kawy, nam drożdżówkę na słodko, musli dla małego, jakieś tam, wiecie, takie drobne zakupy. Także dopijam tą kawkę, mamy godzinę 11:47. To też powoli będę brała się za obiad. Dzisiaj zrobię sobie takie wege jakby nuggetsy z frytkami. Myślałam, że będę Wam pokazywać, co gotuję na co dzień, tak na przykład na obiad. Ostatnio nie gotuję nic wykwintnego, ale po prostu pokazuję realnie, co gotuję jako taka zabiegana mama. Zazwyczaj jest to coś po prostu, co mogę podgrzać, nie wiem, w piekarniku, na patelni i tak dalej, żeby sobie jakoś uprościć życie. A jakieś bardziej skomplikowane dania gotuję w weekendy, gdy mam więcej, wiecie, pomocy przy maluchu.
No, a teraz tak mnie boli głowa, czuję się wyczerpana. Jedynie ten spacer zrobił nam tyle dobrze, że maluszek, wiecie, po takim spacerze na zewnątrz teraz sobie zasnął na drzemkę. Może będzie lepiej spał. No ja czuję się naprawdę wyczerpana. Teraz może też jeszcze sobie coś tam chwilę, wiecie, taką dla siebie wygospodaruję, coś poczytam albo obejrzę. Wczoraj zaczęliśmy oglądać Oppenheimera, ten film, ale on jest długi, trwa 3 godziny, to obejrzeliśmy, jak już odłożyliśmy małego do spania, obejrzeliśmy jakieś pół godziny dopiero, także 1/6, no dobra. Jupi, jest coś dobrego dzisiaj. Udało mi się zamówić sukienkę z Zary, na którą się bardzo długo czaiłam. Na początku jak mi się podobała i były rozmiary, to się zastanawiałam. No i teraz ciągle była wyprzedana, w ogóle wszystkie rozmiary, ale tam codziennie odświeżałam stronę, liczyłam, że wróci. Dzisiaj wróciło kilka sztuk. Pisało, że już właśnie ostatnie sztuki, także na szybko zamówiłam. Zobaczymy, jak przyjdzie i Wam pokażę w kolejnym filmie na pewno. No jestem bardzo ciekawa jej. Mamy do złożenia coś takiego, tak? Noelku, i tyle elementów. Ojej. Tutaj jest jakaś instrukcja, w ogóle jest po hiszpańsku. No, także dobrze jest znać języki. Jakoś to ogarnę, bo hiszpański akurat znam dobrze. Tak? Bierzemy się do roboty, Noelko. Noelko, gdzie ty uciekasz? Powiem Wam, że dzisiaj jest naprawdę ciemno i pochmurno od rana. I jest naprawdę, ale to naprawdę chłodno jak na czerwiec. I tak wiecie, jest ciemno, od rana jest mrzawka, deszcz pada. No, także większość dnia spędzamy tak naprawdę w domu. Teraz maluszek zasnął, więc jak zasnął, to mam chwilę, żeby się do Was odezwać, tak? W międzyczasie przygotowuję obiad, to pokażę Wam, co dzisiaj będę sobie jeść, tak? No i będę albo czytać książkę, albo będę kończyć oglądanie właśnie tego serialu na Sky Showtime, to jeszcze zobaczę, pomyślę. Ostatnio naprawdę się wciągnęłam w czytanie, bo ta większa część jest już przeczytana, jeszcze tylko mi zostało troszeczkę. To mój dzisiejszy obiad, paluszki rybne, takie kulki ziemniaczane i surówka. A tak przy okazji udało mi się wczoraj złożyć właśnie ten kojec, ale mały jakby w ogóle nie lubi w nim przebywać. Także tak. Będziemy sobie robić wieczór teraz filmowy. Dzieciątko odłożone, zasnęło ładnie, grzecznie już na wieczór. Ja tutaj mam przekąski, nachosy i sos. Będziemy kończyć film.
Co ty tu masz? Dzisiaj byliśmy w centrum handlowym, tak, chwilę na zakupach i Noel sobie wybrał takie narzędzia, takie wiecie, miękkie, gumowe do zabawy, tak? Trawka, tak. Chowamy się aktualnie w cieniu, wzięliśmy sobie kocyk, tak. Byliśmy chwilkę na zakupach, byliśmy w galerii. Za wiele nie kupiliśmy, tylko mały sobie wybrał właśnie tą zabawkę. Kupiliśmy też prezent, zabawkę na chrzest, bo za tydzień idziemy. Później ja byłam na chwilkę w lumpeksie, mały czekał na mnie z tatą. Powiem Wam, że jak weszłam, to myślałam już, że nic nie kupię, bo dzisiaj była wyprzedaż, minus 50% i ja byłam dosyć późno, o 12, chyba o 14 już zamykają. Jak weszłam, to już widziałam, że jest taki przebrany towar, ale finalnie no kilka rzeczy udało mi się kupić, także nie jest najgorzej. No i później kupiliśmy spożywkę i wróciliśmy i teraz odpoczywamy tak naprawdę. Teraz chwilkę dla siebie jem sobie coś takiego. Vegan pudding na bazie chyba mleczka kokosowego. Tak, deser waniliowy na bazie ekstraktu z kokosa. Bardzo dobry. I ja już jestem z powrotem i będziemy sobie lecieć z haulem z lumpeksu. Tak, w tym tygodniu byłam w lumpeksie, w jednym byłam we wtorek na dostawie. Później byłam też w sobotę na wyprzedaży, tak jak Wam mówiłam. I już Wam wszystko tutaj pokazuję. Ok, i lecimy po kolei. Najpierw pokażę Wam może rzeczy damskie, męskie. Chociaż najwięcej jest tych dla dzieci. Ale tak, tutaj mamy taką bluzę z Adidasa. Ma takie wyhaftowane tutaj logo. Biała. Całkiem ładna. Kolejna rzecz, którą mi się udało wczoraj dorwać, jest to koszula z Zary. Pokażę Wam z bliska wzorek. Bardzo ładne, to są takie kwiatuszki. I akurat rozmiarek pasuje do mojego Arka, także zostaje z nami ta koszula. Tak się trafiło. Dobra, lecimy teraz szybko z ubraniami dla dzieci, bo ich tutaj jest najwięcej. Sukienka z Zary, taka muślinkowa. Bluza, to zostaje z nami w traktorki. Fajna, w fajnym stanie, niezniszczona. Taka bluza. Zwierzątka. Tutaj akurat trafiłam dwie koszulki z polo. Co jeszcze tutaj? O, tutaj też bluza, która zostaje z nami, chłopięca z Gapa. Taki fajny sweterek, to już bardziej na jesiennego dropa, ale to nic. I tak, tutaj mam też sporo różnych ładnych pajacyków, to Wam pokażę. Taki w owoce z H&M-u, taki, kilka z Next. No wszystkie są takie mega moim zdaniem urocze. Taki kombinezonik na lato super.
Tutaj takie ogrodniczki. I z tyłu mają na pupie takiego misia, przesłodkie. Mam też takie naprawdę malusie dwa bodziaki. Taki jeden wzorzysty i jeden taki mega cute z Nike. To jest chyba taki rozmiar zaraz dla noworodka po urodzeniu. Teraz zobaczę, tak, na 3 miesiące. 56, 62. O, spodnie dla Noelka. Też takie ładne. Dwie pary shortów w fajnych kolorkach na lato. Taka koszula też zostaje z nami w kratę i ona ma wyhaftowane zwierzątka. Mega fajna na jesień, chociaż nie wiem, jaki to jest nawet rozmiar, to jest jakiś spory. A 110. A, to będzie musiał do niego jeszcze <laughs> trochę dorosnąć. No ale fajna. I ostatnia rzecz to jest taka kolorowa, mega ładna letnia sukieneczka. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o zakupy z Lumpeksu. Ja to sobie rozwiesiłam tutaj na wieszakach i wyszło tego naprawdę sporo. I teraz czas na haul piżamkowy z sinsay. Ja mam tutaj 4 piżamki, także będziemy sobie je mierzyć. Ok, i już Wam wszystko pokazuję. Pierwsza jest taka muślinkowa w cytrynowym kolorku. Coś takiego, jasno-żółtym, beżowym, coś pomiędzy. No ale zobaczymy, jak zmierza. Będą oczywiście przebitki z boku. Kolejna jest taka prążkowana bluzeczka, spodenki z motywem cytrynek. No właśnie, szukam ogólnie fajnej piżamki, także kilka sobie do zmierzenia zamówiłam. O, to jest fajna, jest to fajny materiałek. Sprawdzę jaki dokładnie, ale z wiskozą jest ta piżamka w takie paseczki. I bluzeczka top. I ostatnia już, również w cytrynki, ale no trochę inna niż ta poprzednia. Spodenki, o ta, wydaje mi się, że może być fajna. I tutaj mamy taki topik. Coś takiego. Także będę mierzyć sobie. Ok, i to by było na tyle. Nie wiem, może ten dzisiejszy filmik wyszedł troszeczkę chaotycznie, ale jest to taki jednak vlog z całego tygodnia. Dobra, będę się ogarniać, bo jeszcze dzisiaj zamierzamy pojechać o 16 na Kalwarię na mszę. Także wiecie, taka spokojna niedziela. Jeszcze chcę zmontować ten film. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba i do zobaczenia już wkrótce. Pa, pa, pa!